Czekam, czek, czekam cały czas na linii.
E, no witam serdecznie.
Witam.
Z kim mam przyjemność?
Z Rafałem z Warszawy.
Cześć, cześć. E, jakie masz pytanie?
Mam pytanie do Murańskiego młodego.
Słucham.
Dla, dlaczego wyzywasz od konfidentów i chcesz papierów od Alana, skoro bronisz Ferrariego, a jest jawnym sprzedawczykiem i są na niego papiery?
Ale ja nie chcę żadnych papierów od Alana.
Ale co, no jak powiedziałeś do Alana, dawaj papiery.
Jakie, jakie papiery?
Dawaj papiery, no a bronisz konfidenta, konfidenta jawnego bronisz, rozumiesz?
A ty, a ty słuchałeś rozmowy, czy nie słuchałeś rozmowy?
Tak, tak, słyszałem, słyszałem, cwaniaczku ty.
No i co słyszałeś?
To słyszałem, że chciałeś papiery od niego.
Nie, że on powiedział, że on...
Od Alana, tak, że, że konfident, że to, że tamto.
No bo jest internetowym konfidentem, no. Sprzedał, sprzedał Denisa.
Posłuchaj, bronisz Ferrariego, Ferrariego bronisz, a Ferrari jest konfidentem jawnym, są papiery. Widziałeś w internecie?
Stary, ja nie widziałem nikogo papierów, mnie to gówno interesuje, to nie jest, to nie jest moja bajka.
Nie, nie widziałeś? No to nie wyzywaj kogoś od konfidentów i nie uważaj takiego prawilniaczka z tym swoim tatusiem, no.
Mówię o twoim prawd... Ja mówię... Rafałku, ja mówię o twoim koledze tutaj, e, który jest internetowym konfidentem, tak zwanym online, rozumiesz? Online.
Posłuchaj, posłuchaj, online, a twój, twój kolega Ferrari jest jawnym konfidentem z komendy. Widziałeś papiery? Czy ci wysłać?
No myśli.
To wpisz sobie, wpisz sobie w Google papiery na Ferrariego, są wszystkie, wszystkie dokumenty na niego, jest jawnym konfidentem. A chłopaka tutaj oczerniasz, bo powiedział na parówę jakiegoś Ferrariego, konfidenta, na konfidenta to się sprzedaje od razu.
Mhm. A czyli on jest, co, jest, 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 jest czy, czyściutki, tak?
Sam kurwa, sam słyszałeś kurwa, że on cały czas kłamie.
Tak.
Ja mam wyjebane, jeszcze raz to powiem, wyjebane mam w tą sytuację, co tam się kurwa stało, tylko wiem, że ta paruwa kurwa kłamie. I co, tylko o to mi sytuacji chodziło, że ta kurwa pała kłamie, bo tak kurwa nie było to, co on przedstawia, żeby se followersów kurwa podbić i wyświetlenia na YouTubie. O to mi tylko kurwa chodzi. Ja nikogo kurwa nie sprzedałem kurwa.
Ale poczekaj. Alan, dziesięć minut temu to byłem za Murańskim, a teraz to z tego Murańskiego za to, co robi. Z Ferrarim jest, to taka sama pała jest jak, jak ten, jak ten Ferrari. No.
Dzięki bardzo, pozdrawiam.
No, dziękuję, to co chciałem powiedzieć. Boxdel, chudnij, bo widać, że na twarzy schudłeś.
Pozdrawiam cię, Rafałku.
Coś spada, ale na razie się nie, nie pucuje,
No.
Buziaczki.
wiesz ile. <laughs>
No, trzymajcie się na razie.
Dziękuję.